Cześć dzieci! Witajcie w dziewięćdziesiątym drugim odcinku Małego Aha. Ktoś was kiedyś połaskotał? Pod pachami? W stopy? W brzuszek? I od razu musieliście się śmiać, prawda? Czasem aż do łez. Ale dlaczego łaskotki są takie szczególne? Dlaczego ciało reaguje śmiechem na delikatne dotknięcia? Może myślicie, że łaskotki to taka szczególna magia dotyku, albo że w waszej skórze mieszkają małe stworzonka, które chichotają, gdy ktoś je drażni. A może łaskotki to choroba zaraźliwego śmiechu? Prawda jest jeszcze ciekawsza. Łaskotki to sprytny system alarmowy waszego ciała. Został wymyślony dawno, dawno temu, żeby chronić was przed niebezpieczeństwem. Wyobraźcie sobie, że jesteście w jaskini tysięcy lat temu. Nagle coś czołga się po waszym brzuchu. Może to jadowity pająk, a może robak. Ciało krzyczy: uwaga, coś tam jest, i każe wam reagować. Dlatego najbardziej łaskotliwe miejsca to te najbardziej wrażliwe. Pachy chronią ważne naczynia krwionośne. Brzuch chroni żołądek i jelita. Stopy muszą szybko reagować na przeszkody. To naturalna ochrona. Ale dlaczego łaskotki sprawiają, że się śmiejemy? To tajemnicze. Naukowcy myślą, że to mieszanka, trochę paniki. Co to jest? Trochę ulgi. Aha, to tylko przyjaciel. I dużo nerwowości.
Spróbujcie tego eksperymentu. Połaskoczcie się sami w stopy. Nie działa, prawda? Ale gdy ktoś inny was łaskocze, od razu się śmiejecie. Dlaczego?
To dlatego, że wasz mózg wie dokładnie, co zrobicie sami. To jak próba zaskoczenia siebie, niemożliwe. Ale gdy ktoś inny was łaskocze, mózg jest zaskoczony i wysyła sygnał alarmowy. Łaskotki to także test zaufania. Pozwalamy się łaskotać tylko osobom, które lubimy i którym ufamy. To jak społeczna zabawa budująca przyjaźnie. Różne miejsca są różnie łaskotliwe. Stopy i pachy super wrażliwe. Ramiona średnio. Plecy prawie wcale. To zależy od tego, ile czujników dotyk ma skóra w danym miejscu. A czy wiecie, że nie każdy jest łaskotliwy? Niektóre dzieci są bardzo wrażliwe, inne prawie wcale. To normalne. Każdy ma inny próg czułości. Małe dzieci są bardziej łaskotliwe niż duże. To dlatego, że młoda skóra ma więcej czujników. Z wiekiem stajemy się mniej łaskotliwi. To jak zużywanie się systemu alarmowego. Zwierzęta też są łaskotliwe. Szczury chichotają, gdy się je łaskocze, tylko że w ultradźwiękach, których nie słyszymy.
Małpy też uwielbiają łaskotki jako formę zabawy. Łaskotki mogą być przyjemne, ale tylko przez chwilę. Za długo i zaczyna boleć. To dlatego, że system alarmowy przechodzi w tryb to już nie jest zabawa, to atak. Dlatego ważne jest, żeby słuchać drugiej osoby. Gdy ktoś mówi przestań, trzeba przestać. Łaskotki to zabawa tylko wtedy, gdy obie strony się dobrze bawią. Czy można się uodpornić na łaskotki? Trochę tak. Gdy koncentrujecie się bardzo mocno na czymś innym, łaskotki działają słabiej. To jak wyłączenie alarmu na chwilę. A śmiech od łaskotek jest inny niż zwykły śmiech. To bardziej odruchowy, nerwowy śmiech. Mieszanka radości i desperacji. To jak śmiech nieśmiech. Łaskotki to także ewolucyjna zabawa. Rodzice łaskoczą małe dzieci, żeby budować więź i uczyć je, co jest bezpieczne, a co nie. To ważna lekcja w formie zabawy. Następnym razem, gdy ktoś was połaskocze, pomyślcie, to nie tylko głupia zabawa. To wasz starożytny system ochronny mówiący: sprawdzam, czy to przyjaciel, czy wróg. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Małego Aha, gdzie zadraśniemy kolejną tajemnicę.